19 sierpnia w trzeciej kolejce lubuskiej czwartej ligi Zbąszynecka Akademia Piłkarska podejmowała na swoim terenie lidera grupy, drużynę gości Ilanka Rzepin. Prowadzenie dla drużyny gospodarzy w 29 minucie spotkania zdobył Paweł Dulat, trafiając do bramki przeciwnika, a w 72 minucie Marcin Żeno, zawodnik gości, zdobywa wyrównującą bramkę z rzutu karnego, doprowadzając do remisu. Mecz zakończył się wynikiem 1-1.
Ilanka?
Widzieliśmy w tym meczu, że głównym atutem Syreny jest gra z kontrataku i tutaj Radek Nolka, który robi w środku kapitalną robotę, skrzydłowy Dulat, który też jest tutaj najgroźniejszy w tym zespole, jeżeli chodzi o akcje ofensywne, te piłki prostopadłe i na to się chcieliśmy przygotować, niestety.
No, Ilanka w pierwszej połowie miała więcej sytuacji niż w drugiej, bo do rzutu karnego nie mieli sytuacji. Dopiero rzut karny ich pobudził trochę, no, że tak powiem, rzut karny był przypadkowy, bo gościu wpadł w nogi, no ale był, nie ma o czym mówić. No to jest zespół silny, ograny, który był w trzeciej, spadł, awansował, zespół bardzo mocny. Ilanka Rzepin, każdy będzie miał z nimi bardzo ciężko. Gdybyśmy my z nimi grali otwartą piłkę, to mogłoby się skończyć różnie. Jak i oni również też momentami nie grali otwartej piłki, bo uważam, że wynik remisowy jest sprawiedliwy.
Bramka, którą straciliśmy, pokrzyżowała nam plany, bo do tego momentu graliśmy mądrze, odpowiedzialnie w defensywie i mieliśmy groźne, groźne akcje z kontrataku i taki był plan na tą pierwszą połowę. W drugiej połowie niestety wynik zmusił nas do otwartej gry. No i po meczu mogę stwierdzić, że szkoda, że się mecz skończył, bo mamy lekki niedosyt, remis taki trochę z niedosytem, ale też szanujemy ten mecz, bo graliśmy naprawdę na ciężkim terenie i tutaj będzie wszystkim bardzo ciężko grać, dlatego szanujemy ten remis, ale gdzieś tam lekki niedosyt jest.